Natalia, w moim domu pojawiła się Nutella i co teraz? Stara! Uciekaj, zanim będzie za późno. Siema YouTube, w dzisiejszym odcinku powiem Wam, dlaczego podjadacie i jak sobie z tym poradzić. Bo pewnie słyszeliście, że no najlepiej nie trzymaj tego i tego w domu, to nie będziesz podjadał. Tak, wszystko fajnie, tylko że co, ja jestem matką, więc czasem kupię swojemu synowi czekoladę czy ciastka, no bo dlaczego miałabym tego nie robić? To jest dziecko, dlaczego miałabym mu pieprzyć dzieciństwo? Tylko dlatego, że ja trzymam dietę. No to by było głupie. Eee, dlatego podejdźmy do tego w mądrzejszy sposób i powiem Wam, że za Wasze podjadanie odpowiedzialne są trzy hormony. Jest to leptyna, grelina i neuropeptyd Y. I żeby nie robić z siebie encyklopedii, powiem tylko e, krótko, czym jest dany hormon. Leptyna jest to hormon wytwarzany przez adipocyty, czyli komórki tłuszczowe i e, odpowiedzialny jest za uczucie sytości. Grelina natomiast jest produkowana w żołądku i powstaje w momencie, gdy do naszego podwzgórza trafia informacja o niskim stanie, nie, o niskim stanie dożywienia, co finalnie zmusza nas do jedzenia. Neuropeptyd Y jest neurotransmiterem, który jest odpowiedzialny za uczucie głodu i powstaje w momencie, gdy poziom leptyny jest zbyt niski. Mamy to, tak więc przejdźmy do konkretów. Pierwszym błędem jest to, że nie jesz cały dzień lub zbyt mało, a wieczorem rzucasz się na jedzenie. Przez niski poziom sytości w ciągu dnia kumuluje się poziom greliny i neuropeptydu Y. I w momencie, kiedy siadacie do kolacji, są już na tak wysokim poziomie, że zanim opadną, zjecie znacznie więcej niż planowaliście. I to w sumie jest też mój błąd, bo jestem pracoholiczką. I w momencie, kiedy już tam mam jakiś swój wolny czas, to zamiast usiąść na dupie i zjeść normalnie posiłek, to ja idę zrobić dodatkowy trening. I wieczorem, kiedy przychodzę, zjem swój planowany posiłek i oprócz tego planowanego posiłku po prostu żrę jak dzika świnia i się nie mogę najeść. Co finalnie e, daje efekt tego, że zjem trzysta albo i czterysta kalorii więcej. Także e, proponuję uregulować posiłki i ten problem zniknie. Kolejnym błędem jest to, że jesz za szybko i nie skupiasz się na tym, co masz na talerzu. I nie bez powodu pięć czy dziesięć minut po posiłku e, mamy ochotę na coś słodkiego. Mimo że zjedliśmy obfity posiłek, to jeszcze dla zasady coś zjemy. Nie jest tak? Często tak jest. I należy po prostu o tym pamiętać, że y, poziom greliny maleje dopiero w momencie, gdy y, dane produkty zostaną strawione w żołądku. Więc jeżeli zjemy wolniej i pozwolimy pierwszej części posiłku się już strawić, to nie będziemy podjadać bezpośrednio po.
E, ale jeżeli już nas, e, ale jeżeli nam się już zdarzy to, to warto zapić po prostu to szklanką wody czy zieloną herbatą. Także spokojnie, nikt Ci tego nie zabierze. Kolejnym błędem jest to, że posiłki macie zbyt małe objętościowo. Leptyna jest podbijana poposiłkowo, e, więc niskie kalorie powodują niski wyrzut tego hormonu i zaraz na nowo e, robimy się głodni. Z tego też względu e, warto obniżać kalorie na redukcji stopniowo. Wtedy w ten sposób unormujemy leptynę i nie będziemy się męczyć. Także zadbać o to, żeby posiłki były e, gęsto kaloryczne i dodać do nich e, produkty pełnoziarniste, warzywa i zdrowe tłuszcze, takie jak kwasy omega trzy i omega sześć. Rozładowała mi się bateria w aparacie, taki ze mnie youtuber, ale to nic, e, kontynuujmy. I po rozpis- mam takie sytuacje, że po rozpisaniu diet moim podopiecznym dostaję wiadomości, bo są zaskoczeni, że no w zasadzie jedzą teraz więcej, więcej, a nawet czasem tego nie dojadają, a chudną. To co wcześniej było nie tak? To jest proste. Wysoka zawartość tłuszczy, e, niska podaż warzyw, e, produkty pszenne zamiast pełnoziarniste, a wieczorem dieta bez diety. Kolejnym błędem jest to, że śpisz za mało. Jest to banał, ale już kilka nieprzespanych nocy powoduje to, że poziom leptyny zmniejsza się o piętnaście i pół procent. Więc załóżmy, że mamy osobę, która spożywa dwa tysiące kalorii, to te nieprzespane noc spowoduje to, że w ciągu dnia przeje około trzysta kalorii więcej. Także no, wyłącz wieczorem tego Instagrama, wyłącz Facebooka, wyłącz mnie, jeżeli u Ciebie jest już późno i wypadź spać. Kolejnym błędem jest zbyt długotrwająca redukcja i zrozumcie, cholera, zrozumcie, że nie tylko wokół tego toczy się kształtowanie sylwetki i nie można być na wiecznej redukcji. W ten sposób długookresowo obniżacie poziom leptyny, a nawet doprowadzacie do jej zaniku w surowicy. Także proponuję nie być na wiecznej redukcji i też robić cyklicznie refeedy, czyli ładowania w postaci węglowodanów. I pamiętać o tym, że kształtowanie sylwetki to też masa. Masa. Masa jest najlepsza. Na masie możesz więcej zjeść. Także zredukuj to, co masz do zredukowania i podjedz trochę, człowieku, bo znikniesz. Kolejny błąd. Zbyt niski poziom body fatu. Jak już wcześniej wspomniałam, leptyna jest wytwarzana w komórkach tłuszczowych, więc niski ich poziom równa się niski poziom leptyny. I też posiłki nie będą e, powodować optymalnego jej podbicia. Dlatego proponuję tutaj e, Rotacje kaloryczne i też no, nie starać się na siłę utrzymywać e, niskiego poziomu body fatu przez e, cały rok, jeżeli Wam nie służy. Bo to, jaki poziom tkanki tłuszczowej e, możecie utrzymać, jest uwarunkowane genetycznie, no i pogódźcie się z tym. Kolejny błąd, otyłość i tutaj już mowa o tak zwanej leptynoodporności, czyli niewrażliwość komórek na leptynę. I nie ma tutaj po prostu innej drogi jak zmniejszenie body fatu i zmniejszenie ilości węglowodanów w diecie. Przykro mi. Czas schudnąć. Kolejny błąd, błąd, nie błąd, yy, są to diety tłuszczowe. Dają nam większe uczucie sytości, ale też większą skłonność yy, do podjadania. Największy udział w podbijaniu leptyny mają węglowodany. I no, tłuszcze długo się trwa, trawią, obniżają poziom greliny, ale też stale obniżają poziom leptyny, co powoduje ciągłe, niekończące się podjadanie. Dlatego nie bój się węglowodanów. Cukier to siła. Kolejny błąd, stres. I wiem, że czasem nie mamy na to wpływu, ale musimy zdawać sobie sprawę z tego, że nadmierne wydzielanie kortyzolu, czyli hormonu stresu, powoduje obniżenie leptyny. I dużo osób ma tak, że ten stres zajada. Także no, wyluzuj. Kolejny błąd, brak aktywności. Podstawa to ona wspomaga wydzielanie leptyny. E, dlatego no nie ma co siedzieć, trzeba się ruszyć. Ja już też kończę, zanim się ściemnię. Dlatego dajcie znać w komentarzu, czy podobało Wam się. Jeżeli się podobało, to zachęcam do subskrypcji i do zobaczenia już za tydzień.